Tegoroczną edycję Pucharu Polski w Nordic Walking zorganizowano w Polanicy-Zdroju. Organizatorami wydarzenia sportowego była Polska Federacja Nordic Walking i samorząd z Polanicy-Zdroju.
Polska Federacja Nordic Walking po raz kolejny jest w Polanicy. Mamy już 11. sezon Pucharu Polski i po raz 11 Polanica gości miłośników Nordic Walking. Bardzo się cieszymy ze współpracy z samorządem. Jest to bardzo owocna współpraca. Pozwala nam to na realizację tego przedsięwzięcia.
Start i meta zawodów znajdowała się nieopodal Parku Szachowego na ulicy Parkowej przy Biurze Informacji Turystycznej. W zawodach brało udział blisko 400 zawodników podzielonych na różne kategorie wiekowe, w tym osoby niepełnosprawne. Zawodnicy rywalizowali na trzech dystansach 5, 10 i 21 km.
Ze względu na obostrzenia, które w naszym kraju obowiązują, musieliśmy zmienić troszeczkę system startu. Zawodnicy startują indywidualnie na każdym dystansie, czyli pomiar czasu netto dla każdego zawodnika indywidualnie na wszystkich dystansach. Podzieliliśmy dystanse też czasowo. Wszystkie ceremonie na każdym dystansie odbywają się oddzielnie. Dzisiejsze warunki pogodowe są bardzo wymagające, tym bardziej, że trasa górska. Po raz pierwszy w Polanicy udaliśmy się na pętlę 10-kilometrowej, czyli będziemy zwiedzać naprawdę tutaj dosyć dużo górek, będzie dużo podejść, zejść, będą skałki, więc bardzo wymagająca trasa, tym bardziej, że opady mamy dosyć intensywne, więc na pewno zawodnikom się mocno, mocno dadzą we znaki.
Pierwszy na mecie na dystansie 10 km zameldował się zeszłoroczny triumfator Adam Kuźmicz z Polipak Team GWE, osiągając jednak trzeci czas w zawodach i plasując się na trzecim miejscu.
Chodzę już od kilku lat w Pucharze Polski, drugi rok regularnie i moim zdaniem to najtrudniejsza trasa w Pucharze Polski. Bardzo niebezpieczne zejścia. Czasami miałem wrażenie, że idę potokiem górskim. Woda lała się z każdej strony, błoto. Na podejściach też trudno, bo buty grzązły po kostki. Bardzo trudna trasa, no ale wymagająca.
Najlepszy czas i pierwsze miejsce na dystansie 10 km zajął Marcin Rosak z Nordic Team Częstochowa.
No, trasa była bardzo trudna, rzekłbym nawet ekstremalnie trudna, ale to głównie ze względu na to, że było bardzo mokro, przez to bardzo ślisko, a dodatkowo non-stop góra, dół, góra, dół, chyba ze wskazaniem nawet bardziej na góra.
Pozostali zawodnicy również podkreślali bardzo trudną do pokonania trasę.
Startowałem tu kilka razy w Polanicy, ale na takiej trasie jeszcze nie. <laughs> Zawsze było w koło parku. Dzisiaj była bardzo wymagająca trasa.
Wśród kobiet najlepszą na dystansie 10 km była Aleksandra Ostrochalska z Polipak Team GWE, a na czwartym miejscu zameldowała się Renata Jędrasiak z KS Metraco Polkowice z Lubina.
Ale trasa była trudna nie ze względu na długość i na przewyższenia, tylko ze względu na ogromne błoto I powiem szczerze, dużo zależało też od sprzętu, od butów, bo jeżeli nie było protektorów, były buty płaskie, to cały czas można było się ślizgać albo zjeżdżać. Także wstrzymywało to zdecydowanie tempo.
W klasyfikacji drużynowej pierwsze miejsce zajęła drużyna KS Metraco Polkowice, drugie Nordic Team Częstochowa, a trzecie Polipak Team GWE. Dokładne wyniki zawodów znajdują się na stronie internetowej Puchar Polski NWPL. Jeszcze w tym roku 12 września w Hajnówce odbędą się Mistrzostwa Polski Nordic Walking, a w lipcu we wrześniu planowane są trzy puchary regionalne w Węgrowcu, Skrwilnie i Białym Borze.